Rada Polityki Pieniężnej nie zmieniła stóp procentowych. Nie było niespodzianek. Ale jaki może być wpływ takiej decyzji na kurs złotego? O tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dzień dobry, witaj Michał.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Czy ta decyzja wpłynie na kurs złotego?
Myślę, że w niewielkim stopniu, natomiast trzeba zauważyć, że to, że Rada Polityki Pieniężnej już niemal rok pozostaje w takim trybie wstrzymania, powoduje, że złoty jest jedną z najbardziej preferowanych walut przez inwestorów na całym świecie. No i obserwowaliśmy bardzo mocnego złotego. Również jeżeli popatrzymy sobie na parę USD-PLN, to obserwowaliśmy testy poziomu 3,80. Euro PLN znalazł się wyraźnie poniżej poziomu 4,30, więc oczywiście to, że mamy brak perspektyw na to, żeby stopy procentowe w Polsce się zmieniły w najbliższym czasie oraz to, że będą cięte stopy procentowe zarówno w Stanach Zjednoczonych przez Fed, jak i w strefie euro przez Europejski Bank Centralny, powodują, że złoty trzymał się naprawdę bardzo mocno. Natomiast trzeba zauważyć, że mamy taki dosyć wyraźny sezonowy trend na polskim złotym.
Właśnie, bo zwykle wrzesień był zły dla złotego.
Złoty.
Czy tak też będzie w tym roku?
Tak, oczywiście wcześniej sugerowano, że złoty może tracić w trakcie wakacji, natomiast on pozostawał bardzo mocny na rynkach, nie działo się zbyt dużo, co sprzyjało polskiemu złotemu. Natomiast we wrześniu, prawda, mamy tą decyzję Fedu, mamy decyzję Europejskiego Banku Centralnego, ale te decyzje są w zasadzie mocno oczekiwane, więc nawet jeżeli gdzieś tam mamy pozycje wśród inwestorów, które są raczej negatywne dla dolara czy dla euro, to jednak jest duża szansa na to, że po takich decyzjach będziemy mieli realizację zysków. No i również właśnie ta sezonowość, która pokazuje, że we wrześniu jest zwykle na złotym słabo. No, wynika to z tego, że duża część inwestorów wraca na rynki, ta zmienność zwiększa się, ta sezonowość również jest widoczna na przykład na Wall Street. Wall Street zwykle w ostatnich latach jest pod presją sprzedaży we wrześniu, więc gorsze nastroje na rynkach finansowych powodują też, że mamy taki odwrót od walut mniej bezpiecznych, a wciąż za taką walutę postrzega się polskiego złotego. Natomiast oczywiście nie można zakładać, że to, co się działo w przeszłości, będzie też miało miejsce teraz. Natomiast oczywiście taki trend wyraźnie wskazuje na potencjalną słabość, więc nie można wykluczyć, że we wrześniu zobaczymy dolara po 4 złote, ale to też będą wciąż bardzo atrakcyjne poziomy, jeżeli chodzi o parę USD-PLN.
O kursie złotego i znaczeniu ostatniej decyzji Rady Polityki Pieniężnej rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dzięki, Michał, za rozmowę. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję również.